Rozdział pierwszy. Orzechowe marzenie. Ciepły wiatr delikatnie poruszał liśćmi, a gdzieś w oddali śpiewał skowronek. Budyń, mops o niezwykle błyszczących oczach i jeszcze bardziej niezwykłych pomysłach, leżał wyciągnięty pod wielkim, rozłożystym dębem. Dziś był jeden z tych dni, kiedy Budyń teoretycznie nie miał żadnych obowiązków. Oczywiście nigdy żadnych obowiązków nie miał, ale to nie zmieniało faktu, że lubił udawać, jakby ciężko pracował. Przeciągnął się leniwie i zerknął w górę. Na wysokich gałęziach uwijały się wiewiórki, skacząc z jednej na drugą i zbierając orzechy do swoich dziupli. W ich małych łapkach co chwila znikały brązowe kuleczki, które były ich skarbem na zimę. Budyń zmrużył oczy. Ile one tego potrzebują? Wymamrotał do siebie. Przecież tego jest całe drzewo. Mogłyby się podzielić. Zaczęła się w nim budzić zazdrość. Nie było na świecie nic gorszego niż świadomość, że ktoś ma coś pysznego, a żarłoczny mops tego nie ma. I to w dużych ilościach. Przełknął ślinę, wyobrażając sobie smak chrupiących orzechów. Nie były co prawda tak miękkie jak psie chrupki, ale potrafiły być cudownie kremowe w środku. A już najlepiej smakowały te, które ktoś inny sobie uzbierał i zostawił bez opieki. Muszę mieć te orzechy. Budyń podrapał się po uchu, intensywnie myśląc. Oczywiście mógł po prostu poprosić o kilka, ale Budyń doskonale wiedział, jak to się skończy. Wiewiórki nigdy się ze mną nie podzielą. Pewnie powiedzą, żebym sam sobie zebrał i że jestem za leniwy. Westchnął. Spojrzał na nie jeszcze raz. Poruszały się z taką zwinnością, że aż kręciło mu się w głowie. Jedna skoczyła na gałąź, druga zrobiła salto i wylądowała obok dziupli, a trzecia bez najmniejszego problemu przeszła po cienkiej gałązce. Hmm, Budyń przyjrzał się swojemu brzuszkowi. Nie było szans, żeby mógł się tam wspiąć niepostrzeżenie. A nawet jeśli, co było niemożliwe, to nie miałby gdzie ukryć łupu, bo wiewiórki szybko by go zauważyły. Westchnął ciężko i już miał zrezygnować z całego pomysłu, kiedy nagle głośny, przenikliwy dźwięk przeciął powietrze jak błyskawica. Budyń aż podskoczył, a wszystkie wiewiórki znieruchomiały. Co to było?
Po chwili pisk rozległ się znowu. Tym razem Budyń uniósł głowę i zobaczył jastrzębia. Siedział na jednej z dalszych gałęzi, rozglądając się czujnie. A wiewiórki? Wpadły w panikę! Nie zastanawiając się ani chwili, porzuciły orzechy i w mgnieniu oka zniknęły w dziuplach i pobliskich krzakach. Budyń patrzył na to z szeroko otwartymi oczami. O! Pomału zaczynało do niego docierać, co właśnie się wydarzyło. Czyli jeśli wiewiórki myślą, że w pobliżu jest groźny jastrząb, to... Spojrzał na stos porzuconych orzechów. Zostawiają całe zapasy bez opieki? To było olśnienie! To było genialne! To było doskonałe! Budyń zerwał się na łapy. Od razu spróbował sam naśladować dźwięk jastrzębia. Squeak! Nic się nie stało. Wiewiórki nawet nie drgnęły w swoich kryjówkach. No dobra, to było słabe, westchnął Budyń. Spróbował jeszcze raz. Skwi. Co to ma być? Roześmiała się jedna z wiewiórek, która wychyliła główkę z dziupli. Ktoś się chyba zapowietrzył, dodała druga, śmiejąc się głośno. Budyń momentalnie się speszył. Uch, to nie działa. Zastanowił się. Ale jeśli ja nie potrafię naśladować jastrzębia, to może znajdę kogoś, kto potrafi. I wtedy w jego małej, genialnej główce pojawił się pomysł. Muszę znaleźć najlepszego naśladowcę dźwięków na świecie. Ale jak to zrobić? Myśl, budzioszku, myśl. Wiem, ogłoszę konkurs. O, Budyń, ale ty jesteś genialny, dodał z samozachwytem mops. Momentalnie zerwał się z miejsca, zadowolony ze swojego genialnego planu. Orzechy, nadchodzę! Nie wiedział jeszcze, że jego chytry plan szybko wymknie się spod kontroli. Rozdział drugi. Wielki konkurs Budynia. Budyń wrócił na podwórko z błyskiem w oku i miną kogoś, kto ma wielką misję do wykonania. Czas na konkurs! Wymruczał pod nosem i stanął pośrodku podwórka, robiąc najbardziej dostojną minę, na jaką było go stać. A trzeba przyznać, że dostojna mina mopsa wyglądała raczej jak zmieszanie senności i wielkiego niezadowolenia z braku smakołyków. Ale to nie miało znaczenia! Budyń wziął głęboki oddech i wykrzyknął.
Uwaga, uwaga! Ogłaszam największy konkurs na podwórku! Cisza. Tylko gdzieś w oddali odezwał się kogut, jakby chciał skomentować tę dziwną zapowiedź. Budyń wziął jeszcze większy wdech i spróbował jeszcze raz, tym razem donośniej. Ogłaszam konkurs na najlepszego naśladowcę dźwięków. Zwycięzca otrzyma wspaniałą nagrodę. Tym razem poskutkowało. Koza Klementyna, która zawsze dawała się wciągnąć w dziwne pomysły, przerwała skubanie trawy i uniosła głowę. Nagroda jak duża? Bardzo duża! Najlepsza nagroda, jaką tylko można sobie wyobrazić, odpowiedział Budyń, mając nadzieję, że Klementyna nie zapyta o szczegóły, bo sam jeszcze nie wiedział, co to będzie. Hmm, może to worek marchewek, zastanowiła się koza. A może pełne wiadro wody do pluskania? Wtrącił się gąsior Gucio, który myślał, że potrafi wszystko i już zacierał ręce na myśl o rywalizacji. A może worek ziarenek? Zapiszczała naiwna kura Zośka, energicznie podskakując. Może, może, Budyń machnął łapką, szybko zmieniając temat. Zasady są proste. Ja mówię, co macie naśladować, a wy próbujecie. Kto zrobi to najlepiej, wygrywa. Koza, gąsior i kura spojrzeli po sobie. Brzmiało łatwo. Budyń postawił się na środku i rozłożył łapki. Zaczynamy! Najpierw spróbujcie zaszczekać jak pies! Klementyna odchrząknęła i wzięła głęboki wdech. Budyń aż przymknął oczy. Nie, to nie pies, tylko owca na wakacjach! Gąsior Gucio uniósł skrzydła i z powagą powiedział. Kłau, kłau! Budyń zmarszczył czoło. To było coś pomiędzy żabą a zepsutym kogutem. Kura Zośka wskoczyła do przodu i podekscytowana wykrzyknęła. Hał, hał, hał! Budyń aż podskoczył. Och, całkiem niezłe! Zośka zrobiła triumfalną minę. Teraz czas na drugą konkurencję! Miałknijcie jak kot! Klementyna próbowała pierwsza. Miau? Budyń przewrócił oczami. Czy ty przypadkiem nie jesteś kozą, która chciałaby być kotem? Gąsior Gucio spróbował. Ke!
To jest najgorszy kot, jakiego w życiu słyszałem. Chyba ktoś mu struny głosowe przeciął, jęknął Budyń, zakrywając uszy. Zośka spojrzała w niebo i powiedziała cieniutkim głosikiem. Miał? Budyń aż się wyprostował. O, znowu dobrze, Zosiu. Brzmisz, jakbyś wychowywała się wśród kotów. Zośka zaczęła promienieć z dumy. Dobrze, teraz ostatnie zadanie. Budyń udawał, że wymyśla coś na poczekaniu, ale tak naprawdę cały konkurs do tego zmierzał. Teraz naśladujcie jastrzębia! Klementyna i Gucio spojrzeli po sobie. Uuu, spróbowała Klementyna. Fiu, zapiszczał Gucio. Budyń się skrzywił. Nie, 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 to brzmi, jakbyście byli liśćmi na wietrze. Czy wy kiedykolwiek słyszeliście jastrzębia? Zośka zamyśliła się i nagle wszystkie zwierzęta aż podskoczyły. A, zapiszczał Gucio. O! Klementyna zrobiła wielkie oczy. Budyń aż się zatrząsł z ekscytacji. To jest to! Krzyknął i podbiegł do Zośki. Wygrałaś! Jesteś mistrzynią dźwięków! Naiwna Zośka aż podskoczyła z radości. No to gdzie moja nagroda? Zapiszczała, rozglądając się z ekscytacją. Budyń uśmiechnął się chytrze. Och, to specjalna nagroda. Nie mogłem jej tutaj trzymać, bo jest tak wyjątkowa, że musiałem ją dobrze ukryć. Zośka aż rozłożyła skrzydła z zachwytu. Ukryta nagroda? O, to musi być coś niesamowitego! Oczywiście. Budyń machnął łapką i ruszył w stronę wielkiego dębu. Chodź za mną. Zośka beztrosko podreptała za mopsem, nieświadoma jego planu. Kiedy dotarli pod dąb, Budyń zatrzymał się i zerknął na wiewiórki, które siedziały na gałęziach, pilnując swojej dziupli pełnej orzechów. Dobra, Zośka, jesteśmy na miejscu. Ale tu nie ma żadnej nagrody, zmarszczyła brwi kura, rozglądając się. Oczywiście, że nie ma. Budyń spojrzał na nią poważnie. Bo zanim ją dostaniesz, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie. Och, super, co mam zrobić?
Pamiętasz ten dźwięk jastrzębia, który zrobiłaś? Ten niesamowity, prawdziwy, aż włosy na karku mi stanęły? Zośka nadęła się z dumy. Oczywiście, że pamiętam. Wszyscy byli zachwyceni moim talentem. Wspaniale! Teraz musisz go zrobić jeszcze raz, tak głośno, jak tylko potrafisz. Ale po co? Bo, e, to test. Tak. Ostateczny test, żeby sprawdzić, czy na pewno jesteś godna tej wielkiej nagrody i czy nie oszukiwałaś przypadkiem podczas konkursu. Wiesz, jako organizator muszę czuwać nad takimi kwestiami. Zośka spojrzała na niego podejrzliwie, ale nie miała powodu, by mu nie wierzyć. W końcu była mistrzynią konkursu, a do tego bardzo naiwną kurą, którą mops chętnie wykorzystywał do swoich podstępnych gierek. No dobrze, trzymaj się, bo zaraz usłyszysz najwspanialszy jastrzębi pisk w historii. Budyń podskoczył z ekscytacji. Tak, tak, dawaj! Zośka nabrała powietrza. Echo rozeszło się po lesie. Liście aż zatrzęsły się na drzewach. Wiewiórki zareagowały natychmiast. Rozległy się piski paniki. Futrzane kuleczki wyskakiwały z dziupli jak popcorn, z garnka rozbiegając się po pobliskich krzakach. Jastrząb! Ratujcie się! Chować orzechy, nie! Zrobił się kompletny chaos. Wiewiórki skakały po gałęziach, przewracały się o siebie, chowały się pod korzeniami i w szparach kory. A w tym całym zamieszaniu Budyń błyskawicznie podbiegł do dziupli i zaczął ładować tyle orzechów, ile zdołał unieść. Hehehe, pięknie, idealnie, orzeszki same wpadają w moje łapki. Zośka, niczego nieświadoma, stała dumnie obok i podziwiała echo swojego własnego pisku. Ach, ale mam talent! Może mogłabym zrobić karierę muzyczną, rozmarzyła się naiwnie. Budyń błyskawicznie wyskoczył z dziupli i już miał uciekać do swojej budy, aż nagle zobaczył, że Zośka na niego patrzy. Ekhm, Zośka, oto twoja nagroda, powiedział szybko, podsuwając jej kilka orzeszków. Kura spojrzała na nie i uśmiechnęła się szeroko. O, dziękuję, Budzioszku. Szczerze to myślałam, że znowu mnie wykiwasz. Ale super ten konkurs. Może kiedyś zrobimy kolejną edycję. Mam już nawet pomysły na kolejne dźwięki.
Eee, tak, tak, pewnie, pewnie, byłaś genialna, a teraz lecę. Do zobaczenia. I zanim Zośka zdążyła się nad czymkolwiek zastanowić, Budyń pędził już w stronę swojej budy, taszcząc swój skarb. Zośka spojrzała na swoje kilka orzechów i wzruszyła skrzydłami. Hmm, a co on taki nerwowy? Chyba coś tu nie gra, ale przynajmniej mam nagrodę. Nie wiedziała jeszcze, że prawdziwe zamieszanie dopiero się zacznie. Rozdział trzeci. Wiewiórcza zemsta. Budyń leżał w swojej budzie, otoczony stosami orzechów. Każdy z nich był jego zdobyczą, jego skarbem. Och, Budyniu, ty sprytny geniuszu, powiedział do siebie, obracając w łapkach dorodny orzeszek. Złapałeś los za futro i teraz masz zapas na całe, no, przynajmniej do wieczora. Bo oczywiście Budyń był znany z tego, że miał ogromny apetyt. Orzechy, które powinny wystarczyć na całą zimę, znikały w zastraszającym tempie. Chrup, mniam, chrup! Po kilku godzinach Budyń patrzył już na smutny widok. Ostatni samotny orzeszek leżał na dnie miski. O nie! Mruknął. Nie może tak być! Spojrzał w stronę dębu, gdzie na pewno nadal były zapasy. Muszę zdobyć ich więcej! Mops nie zastanawiał się długo i znowu udał się do Zośki, która właśnie dreptała po podwórku i szukała robaków. Zośka, moja droga, jak się ma moja mistrzyni naśladowania dźwięków? Zośka z dumą wyprostowała pióra. Och, Budyniu, wszyscy na podwórku mówią, że mam talent. Nawet Klementyna chciała, żebym nauczyła ją ryczeć jak krowa. Ha, to świetnie się składa, bo mam dla ciebie kolejne wyzwanie. Zośka przechyliła głowę. Kolejne? Tak. Pamiętasz ten jastrzębi pisk, który wykonałaś ostatnio? To było... to było wręcz legendarne. Nigdy nie słyszałem lepszego dźwięku. Jest nawet lepszy od oryginału. Zośka zarumieniła się z dumy, a jej łatwowierność po raz kolejny dała o sobie znać. Naprawdę? Tak. I wiesz co? Dziś rano powiedziałem wiewiórkom, że u nas na podwórku jest nowa mistrzyni naśladowania dźwięków. Były zachwycone i bardzo chciały usłyszeć twój popisowy numer.
Och, naprawdę? Ale czemu się do mnie nie zwróciły? Eee, bo są nieśmiałe, tak, tak, bardzo nieśmiałe. Wstydzą się poprosić cię osobiście, a teraz jesteś wielką gwiazdą, więc możesz onieśmielać innych. Nawet ja przy tobie czuję się jakiś mały. Zośka aż podskoczyła z radości. No to chodźmy do nich, zaraz dam im piękny koncert. Pod dębem Budyń rozglądał się ostrożnie. Wiewiórki wydawały się spokojne, znów pilnowały swojego skarbu. Dobra, Zośka, czas na twój wielki występ. Kura wzięła głęboki wdech, nadymając się jak balon. Wiewiórki wpadły w panikę. Jastrząb wrócił! Chować orzechy, nie! Budyń, jak na prawdziwego specjalistę od podstępów przystało, błyskawicznie wskoczył na drzewo i zaczął znowu kraść orzechy. Zośka zaś zadowolona przyglądała się swojemu występowi. Ach, co za harmonia dźwięków! Po chwili Budyń był gotowy do odwrotu. Super, Zośka! Masz talent! Wiewiórki były zachwycone, masz weź kilka orzeszków w podziękowaniu od nich. I jak ostatnio Budyń podał jej kilka sztuk i zwiał z resztą zapasów do swojej budy. I byłby znowu zwycięzcą, gdyby nie pewien mały szczegół. Zośka była tak dumna ze swojego występu, że postanowiła o tym opowiedzieć wszystkim. A wiecie, że Budyń powiedział, że wiewiórki uwielbiają mój głos i specjalnie mnie proszą, żebym im śpiewała? Klementyna, która znała Budynia trochę lepiej, uniosła brew. Hmm, a to ciekawe. Tak, i zawsze po moim występie dostaję od nich kilka pysznych orzechów. Klementyna wciąż miała wątpliwości, ale alarm podniósł się dopiero, kiedy dotarło to do samych wiewiórek. Co? To nieprawda! To podstęp! Wtedy zrozumiały, że ktoś tu kogoś zrobił w konia. I tak rozpoczęła się operacja zemsta. Tymczasem Budyń beztrosko chrupał orzechy w swojej budzie, przekonany, że jest najbystrzejszym zwierzakiem na całym podwórku. Ale nie wiedział, że na skraju podwórka czeka już wielki pies Arnold, największy, najstraszniejszy i najbardziej warczący pies w całej okolicy. Przynajmniej z pozoru, bo w środku Arnoldzik był najłagodniejszym i najmilszym psiakiem.
Wiewiórki poprosiły go, by odegrał bardzo ważną rolę w ich planie. Nagle Budyń usłyszał warknięcie. Spojrzał w górę i zobaczył Arnolda, który stał nad nim i wyglądał bardzo, bardzo groźnie. Oj, wymamrotał Budyń. Czy to ty zabierasz wiewiórkom orzechy? Zagrzmiał Arnold. Budyń przełknął ślinę. E, a jeśli powiem, że nie? To ci nie uwierzę. No to a! Budyń rzucił się do panicznej ucieczki, a Arnold pogonił za nim. Mops pędził, aż wpadł prosto w wielką dziurę wykopaną przez wiewiórki. Był uwięziony. Spojrzał w górę i zobaczył nad sobą chichoczące wiewiórki, Klementynę, Gucia, Zośkę i wielkiego Arnolda. Dobra, dobra, przepraszam, już więcej nie będę. Wiewiórki popatrzyły na siebie i uśmiechnęły się złowieszczo. Chcesz stąd wyjść? Tak, zapiszczał Budyń. To teraz ty musisz zebrać dla nas wszystkie orzechy, które ukradłeś. Co? Masz łapki, prawda? To do roboty, bo inaczej zostaniesz w tym dole na wieki. I tak Budyń został najmniejszym zbieraczem orzechów w historii lasu. Przez cały dzień nosił orzechy do dziupli, podczas gdy wiewiórki nadzorowały jego pracę, doglądając, czy przypadkiem niczego nie podjada. Na koniec dnia dostał jeden jedyny orzeszek jako zapłatę. Budyń spojrzał na niego i westchnął. To była najciężej zarobiona przekąska w moim życiu. Klementyna poklepała go po plecach. Następnym razem może wymyślisz lepszy plan. Budyń zmrużył oczy i westchnął ciężko. Może, ale kto powiedział, że to koniec moich genialnych pomysłów?